Hej, witajcie, z tej strony Hipno. Witamy się oczywiście w Ghost Recon Online. No dobra, może nie oczywiście. <laughs> Wybieramy zwiadowcę, gdyż jest to moja ulubiona klasa. No tak, dawno nie było. Dawno nie było Ghost Recona, dlatego że szczerze mówiąc nie ma konkretnego powodu. Nie ma konkretnego powodu, nie chciało mi się po prostu grać. To jest może powód. To jest w sumie powód. Szkoda, że nie można tego bardziej przybliżyć, bo czasami słabo to widać. Na przykład teraz myślałem, że na pewno trafię, a jednak nie trafiłem. Tak samo teraz. Myślałem, że na pewno trafię, a nie trafiłem. Teraz już trafiłem na pewno. Ale jeszcze się trzyma. Teraz trochę za wysoko, widzicie? To jest takie, no, powiedzmy. Dobra, dobijmy go byle gdzie. Dobra. No, czekamy chwilowo na mapę, <clears throat> na znalezienie mapy, na znalezienie gry. Dlatego od razu chciałem włączyć, bo tutaj czasami się czeka trochę na grę, a szkoda czasu marnować. Szkoda czasu marnować, kiedy można, wiecie, mogę się przywitać, powiedzieć jakieś tam słowa wstępu, a gra już może się jakby wczytywać, znajdywać, powiedzmy. O, już się znalazła. Dlaczego gram? Nawiązano połączenie głosowe. Czy ja mam wyłączoną komunikację głosową? Zamknij. Tak, mam wyłączoną. Jeszcze sobie powyciszam ich. Wszystkich, bo nie chcę nikogo słuchać. Nie chcę nikogo słuchać. Nie chcę, nie wiem co to w sumie do czego to jest, ale dobra, nie chcę nikogo słuchać i nie chcę nic mówić. Dobra, już się wczytuję, super. Gramy zwiadowcą, bo tak jak wspominałem, jest to moja ulubiona klasa. All on A. Okej, a my atakujemy czy bronimy? My chyba atakujemy w takim razie. Dołączanie w trakcie meczu. Aha, my już gramy w takim razie? Znaleziono, aha, znalazłem grę, która jest już zaczęta, dlatego nie było tego wczytywania. Rozumiem, rozumiem. Tak długo? No patrzcie, strzelił, akurat chciałem kliknąć, żeby może coś się ruszyło, a on akurat strzelił, no dobra. Jest ciemno tutaj, a ja mam w pokoju jasno, dlatego poczekajcie sekundkę. O, kurde, dobra. Ja musiałem sobie zasłonić okno, na szczęście nie muszę wstawać do tego. Dlaczego powiedział, że all on A, skoro B jest tutaj przyjmowane? Chyba że to my atakujemy. Bo ja szczerze mówiąc nie wiem, czy atakujemy. Aha, my bronimy. No to w takim razie źle. W takim razie zła strategia.
Ajajaj, tam jest. Gdzie pobiegł? Gdzie pobiegł? Trzeba uważać, żeby tylko nie paść. Powiem wam szczerze, że wolę czasami nie mieć killa, a przynajmniej nie mieć kilku defów przy tym. Ale powiedz mi, co ty tu robisz, człowieku? Patrzcie, tam jest. A, pobieg. Kurde, akurat chciałem... Dobra, ja sobie szybko tutaj skoczę. Nie, nie o to mi chodziło. O, o to mi chodziło, dobra. Czasami ciężko jest kontrolować tą postać, także... Niestety. Chyba jednak przydałby się bardziej na A. Mógłby nas w sumie tutaj zdjąć teraz ktoś, ale mieliśmy szczęście. Bardzo mnie też ciekawi jak z dźwiękiem. Chwilkę, ja muszę sobie podgłośnić sam. Pościszyłem trochę grę. Wow, wow, tego się nie spodziewałem. Akurat jak grę sobie ten. Aż sobie dźwięk ten. Dobra, następnym razem ściszam i podgłaśniam tylko wtedy, kiedy... Tylko wtedy, kiedy <laughs> nie jestem wystawiony na czyjś ogień. Także dobra, spokojnie, spokojnie. Szczerze mówiąc, nie chodziło mi o to, chodziło mi bardziej o to, żeby... O, on ten... Zapomniałem, po prostu pomyliłem się przyciski. Bo w niektórych grach control to jest właśnie kucnięcie, a tutaj control to... Kucnięcie to C. Kurde no. Aha, to jest mój. Aj, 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 aj. Aj, tak się spóźniłem minimalnie, cholipka. Skubany, dobra. No chodź tu. No chodź tu. Aj, jest, ładnie zabiłem go, dobra. Pierwszy kill. Ale też był pierwszy death, także nie ma się co cieszyć. Kurde, odblokowano punkt C, czyli teraz musimy bronić tego punktu. Wydaje mi się, że stanie tutaj jest dosyć dobrym pomysłem, bo pewnie będą musieli... Chociaż w sumie... Aj, pięknie! Dobrze! Fajnie. Fajnie, fajnie, idzie mi lepiej, bo wtedy jak nagrywałem ten... Mówiłem już chyba, że nagrywam ten drugi raz, chyba tak. Bo mi grę wykraszowało. Oj, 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 już chciałem się schować, troszkę refleksu mi tutaj zabrakło. Życia ma tyle samo co ja, czyli zwiadowca. O, jako szturm no to akurat mi dużo nie daje jako porada, bo ja jestem zwiadowcą. To akurat powinni znieść. Powinno być tak, że jak gramy zwiadowcą, to dostaję rady dla zwiadowcy. To jest bez sensu trochę. I co w ogóle za mapa jest? Czy ja na niej grałem kiedyś? Chyba tak. Ale jakaś taka nie kojarzę jej trochę. Tutaj niestety nic mnie nie obroni. Stanie tutaj to jest największy debilizm, jaki mogę zrobić. Zdecydowanie największy. Kurde! No! Człowieku, nie o to mi chodzi. Dobra, musimy zejść na dół, bo tutaj stanie jest bez sensu. Tutaj mogą nas łatwo zmieść. Chodźmy może tutaj. Albo nawet dalej byśmy mogli iść. Ale tutaj jest jeden, tutaj jest drugi. Więc zmiana tego nic nam nie da. No patrzcie, tam jest skurczybyk jakiś.
Kurde, najgorsze jest to, że podczas tego, gdy ja się wychylam, żeby sprawdzić, gdzie są przeciwnicy, to on już dawno może sobie we mnie strzelić, bo ja na przykład mogę go nie zauważyć. Czasami tak jest, że wystaje tylko skrawek przeciwnika i to jest problem. To jest największy problem, że czasami tylko taki malutki skraweczek, tak tylko widać broń minimalnie i naprawdę czasami nie widać przeciwnika. Czasami naprawdę nie widać przeciwnika i to jest problematyczne. Jak stoimy? Aha, porówno. W sensie, że 2 kile, 2. A, jest, trafiłem, dobrze. Czyżby go zabili? Powinien dostać asystę w takim razie. A nie, jeszcze go nie zabili. Ajajaj, się schował skurczybyk. Jest, pięknie! Dobra. Zawsze lepiej mieć więcej zabić niż zgonów. A tu jest jakiś skurczybyk. Padł? Bo szczerze mówiąc nie wiem. Oj, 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 oj. Tutaj, a widzicie. Tutaj się nie spodziewałem przeciwnika. Tutaj się nie spodziewałem przeciwnika. Teraz jestem już bardzo wydany na śmierć. Ajajaj, ale się wydałem. Kurde pieczone. Teraz trzeba liczyć na to, że nasi sprzymierzeńcy jakoś sobie z nimi poradzą. Dobra, trafiłem go. Niestety szkoda, że nie w główkę. Ale już nie chciałem tak powiedzmy... O nie, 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 wykryto mnie. Wykryto mnie, to znaczy, że można mnie łatwo zdjąć. Ajajajajaj, minimalnie zabrakło. Oj, kurczę, już nacisnąłem przycisk. Już nacisnąłem przycisk i bam, nie żyję. Kurde, no. Muszę bardziej... All on A, all on C. <laughs> Muszę bardziej uważać. Kurde, dobra. Jeszcze minuta 44, a idzie nam tragicznie. No nie, no gdzie? Tak nie może być. Przepraszam was ja. Chyba kucnij. Sprawdzić, czy nie ma przeciwników. Nie ma chyba nigdzie. Chwila. Ja już go zabiłem! No cóż. Zdobyłem medal. Medal łowcy głów. Co? Najwyższy wynik? Wow! No to nice. Serio? Niemożliwe. To czemu? Naprawdę? A to już był koniec meczu. A, no widzicie. A to już dlatego, bo dołączyliśmy w połowie jakiejś gry i to już był koniec meczu. No trudno, to pogramy jeszcze chwilę. Może nie cały mecz, bo cały mecz będzie za długi. Pogramy sobie jeszcze może jedną rundkę. Jedną rundkę może. O, niedługo 9. poziom. No ja mało grałem w międzyczasie, tak muszę powiedzieć. Pierwsze zwycięstwo. Akurat w dzisiejszym dniu oczywiście, codzienne wyzwania, żeby nie było. Aha, mam nową broń. O, znaleziono graczy już, fajnie. Szybko, to lubię. Tak, ale no mam 8. poziom zwiadowcą, także nie jest źle. Nie jest źle, mi się wydaje. Nie jest to może jakiś duży poziom. Maksymalny chyba jest 30. O, jaką fajną ma ten, nie? Blaszkę, kurczę, dobra. Graj.
Aha. Aha, okej. Dobra, tu muszę kliknąć. Ale chwila. Miało być łączenie z serwerem meczu. Jest, dobra. Korolev Towers. To sama mapa? To chyba ta sama, nie? Czy podobna? Kurde, ja mam pecha, bo ja już za pierwszym razem jak nagrywałem, to ta mapa mi się trafiła. No mam pecha do tej mapy. Albo szczęście, można powiedzieć. Zależy jak to ten. Nie ma zwiadowcy? Jestem jedynym zwiadowcą. Patrzcie, jestem jedynym zwiadowcą w tym oddziale. Czyli w mojej grupie. No tak, ciekawe. Mówię, nie wiem jak będzie z dźwiękiem, bo ściszyłem w opcjach, dlatego że mi ciężko, zagłuszało mi to. Nie zagłuszało, bo ja nagrywam tak, ja nagrywam oddzielnie dźwięk i oddzielnie obraz, ale przez to, że mam dosyć słabą kartę dźwiękową, to jakby słychać szumy z... Jak coś jest za głośne w komputerze, to słychać szumy jakby w moim nagraniu z dźwięku, tak? I później to jest problematyczne, dlatego zmniejszam zawsze dźwięk, co zapomniałem wcześniej zrobić przy tych trzech nagraniach i jakoś tam starałem się wyjść z tego. O, rozgrzewka, jeszcze oni się wczytują. Patrzcie, jak szybko wszedłem, widzicie? A? Mój szybki internet. No właśnie, to cały czas ta sama mapa, no lol, no. Żenada. Żenada. Żenada wam powiem. A nie dam ci tego. Gdzie jesteś? Nie, kurde, nie o to mi chodziło. Zawsze mi się, znaczy czasami mi się mylą. Zwłaszcza jak dłużej nie gram, mylą mi się przyciski i później takie są kraksy. Dobra. Tam ktoś jest. Aj, pięknie! Super. Szkoda, że rozgrzewka. <laughs> Szkoda, że rozgrzewka, bo już miał jednego killa. Ale spoko. Gdzie 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Po co ja to znowu włączyłem? Ale to powinno mi się zresetować. Bo w końcu to była rozgrzewka. No właśnie, i tak mi się zresetowało, więc wszystko jedno. Dobra, najpierw patrzymy, gdzie wszyscy idą. Wszyscy idą tam, to ja idę tam. Chociaż nie, wszyscy powinniśmy iść w jeden punkt, bo przecież jest atak. Zapomniałem, jak jest obrona, to się idzie w dwa punkty, jak jest atak, to... No co za kretyni, no ludzie, jest atak. Powinniśmy wszyscy atakować jeden punkt. Chociaż też to jest w sumie do dyskusji też. Bo jeśli tam okaże się, że nie ma w ogóle obrony, to lepiej jest atakować. Aj, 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 aj. O, widzę, że tam dużo ich jest. Cholera. Ojej. Chwila, chwila, chwila. Oni się oni nie wyjdą tutaj, bo się boją. Także dobra, ja sobie wyłączę to, bo bez sensu mi się to tylko marnuje. I tak mi się już zmarnowało. Dobra.
Nie, ja dobra, ja tu zostanę, będę pilnować, bo nie wiadomo, czy tam ktoś nie przyjdzie. Niech oni przejmują ten punkt, a ja sobie tutaj poczekam. Niestety, tak, widzicie, taka... Aj! Kurde, taka rola snajpera. Trzeba czekać i uważać, być uważnym. I czekać, aż ktoś się wychyli, chociaż minimalnie. A tam granat poleciał, to goś się załatwi za chwilę. Aj, nie ustrzeliłbym go, niestety. Za szybki. Ja nie mam takiego refleksu, powiedzmy, dlatego gram snajperem. Chociaż on też powinien być szybki. Może nawet przede wszystkim. Ale no dobra, gram jak potrafię. Mistrzem nie jestem. Gdyby to był kanał tylko o FPS-ach i bym uważał się za mistrza, to wtedy mogliście mi to wytykać. Ale ja się za mistrza nie uważam, uważam się za przeciętnego gracza. Dobra, przejęliśmy ten punkt, lecimy na kolejny. Może uda się wygrać. Znaczy, po tej rundzie już zakończymy ten odcinek, bo ja nie chcę robić jakichś długich odcinków, a gdybyśmy robili cały mecz, to odcinek mógł mieć 40 minut. Ajajajajaj, blisko było, blisko! Pół życia mu zabrałem, cholera, spanikowałem, muszę przyznać. Ach, kurde, zbyt nieuważnie i spanikowałem przede wszystkim. Chciałem go tutaj ten... Refleks powinien mieć taki, że automatycznie wyciągam pistolet. Niestety nie jestem przyzwyczajony do czegoś takiego i później są takie kraksy. Cholera jasna. Dobra, zajmujemy ten punkt. Tu jest najbezpieczniej, znaczy najlepiej jest tutaj być snajperem. Bo można wszystkich tutaj znosić. Aha, oni tutaj wszyscy są. Czyli tak naprawdę punkt B należy do nas. Tylko że... Chwila, czy tam ktoś jest? Nie. Ajajajajajajajajaj. Tam ktoś jest i tam ktoś we mnie strzela. Muszę to jakoś rozgryźć. Wiecie co, dobra, przejdziemy sobie na dół. Dobrze, to życia nie traci zbytnio. Okej. Dobra, ale zrobimy tak. I tu się przytulamy, i tu się schowamy. Wezmę sobie tak. A, tam jest mój. Tam jest mój. To w sumie o, wykryty. Wyciągnę sobie pistolet na wszelki wypadek. I sobie tutaj przejdziemy, bo nie wiadomo, skąd przeciwnik może nadejść. Może nadejść stąd. To wtedy nie będzie fajna sytuacja. Chyba zrobię tak. Czy tam ktoś jest? Nie. Ale biegnie, biegnie, biegnie. A pobiegł tam chyba. Chociaż niekoniecznie, może tu wrócić. Dlatego poczekamy jeszcze. Aj, kurde, ten mój cholerny refleks. Ach, cholera. No, bez jaj.
Dobra, teraz już trafiłem, szkoda, że nie w główkę. Jest! Pięknie, zabity. Chyba niech przeładuje. Dobra. Dobra, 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 tam u góry chyba ktoś biegł, a tutaj? No come on, come on, bitches, come on! No chodźcie. O kurde, wykryty, dobra. Wykryty refleks, że chwytamy po pistolet, bo może za chwilę nadejść stąd. Chociaż tutaj są nasi, to nie powinien. Ale różnie bywa, nie? Wiecie, jak to jest, kurczę. Najgorzej właśnie jak przeciwnik zajdzie od tyłu. No tutaj chyba nie powinno być nikogo, bo tu nasz biegł. Także nie powinno być problemów. Mhm. Tutaj ktoś jest? Nie chyba. Chyba nie, chociaż też ciężko powiedzieć. Dobra, ja sobie na razie tutaj zostanę. Tam. A, już go zdjął. Jak szybko, cholera, dobry. Dobry, dobry jest snajperek. Jeden zabity, jeden zgon, także szału nie ma. Kolejny padł, o cholipka, no nieźle. Ale wiecie, wolę mieć 0, 0 zabitych, ale też 0 zgonów, niż na przykład jeden zabity, a 10 zgonów, bo czasami tak jest. Przynajmniej ja tak czasami mam, ale bardzo rzadko na szczęście. O, tu jest, dobra, tu jest, tu jest, tu jest. Jest, pięknie, dobrze! Seria dwóch zabójstw. Teraz tutaj może kogoś mi się uda. A, tam był. Ten też nie zdążył. Aj, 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 aj. Dobra. Kurde, jak mogłem nie trafić, no bez jaj. Kurde, trzeba tak szybko, bo on... O, widzicie, bo on... Nie, on za szybko reaguje i chyba w ogóle ktoś od... No, pewnie, że ktoś od tyłu mnie zabił, no pewnie. Ale pilnują, cholera jasna. Aj, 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 aj. Dobra. Dwa zabite, dwa zgony, czyli na razie remis w moich statystykach. A szkoda, a szkoda. Zostało mało czasu, także jeśli teraz nam się nie uda, to przegrywamy tę rundę. Ja zobaczę sobie, jak to jest czasem, tylko się schowam. Dobra, w sumie widzę, że jeszcze byśmy mogli ewentualnie jedną rundę zagrać, chyba że ta się nie zakończy, choć pewnie się zakończy. Nie chcę patrzeć na twój tyłek, god damn it. God damn it. Kurde no. Jest! Trafiłem go. No chodź tu. O ja cię kręcę, no nie, ale kicha. Kicha, dlatego, widzicie, gdyby ten mecz był gdyby ta runda była dłuższa, to bym już skończył, ale tak to jeszcze... A, spróbujemy, dobra. Może jeszcze, może nie cała runda, ale chociaż zobaczymy, jak będzie mi szło. Jak będzie mi szło słabo, to się pożegnamy, <laughs> żeby nie było. Ale ten ładnie, ale to pewnie dla... Aha, bo on przejął punkt. Tak, przejęcia. Przejęcia dają dużo punktów, tak jak widzicie, tak samo ten. Tutaj już, tu są takie bardziej realne statystyki. Ten widzę ładnie, a też zwiadowca, także...
Też zwiadowca, także ten ładnie. To był pewnie ten, co tam u góry siedział. Obrona. Obrona. Teraz trzeba się podzielić, jak jest obrona. Mało idzie tam. Ja nie lubię tutaj, strasznie nie lubię tego punktu. Tutaj łatwo jest dostać w główkę. Ja nie wiem tutaj zbytnio, gdzie ludzie się chowają. A zawsze mnie zmuszają, widzicie? Wszyscy ludzie zawsze idą tam. Wszyscy ludzie zawsze idą na tamten punkt. I to jest to. I później ja muszę chodzić na ten głupi punkt, punkt A, którego po prostu nie znoszę okropnie. Okropnie nie znoszę. Zaraz dostanę kulkę, mówię wam. Mówię wam, zaraz dostanę kulkę. Zawsze tak jest. Zawsze tak jest, że dostaję kulkę. Dobra, trzeba się schować. Tam chyba ktoś jest. Nie, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma co się tutaj. Tam czasami ktoś jest, tak w skrawek tylko go widać i to jest problem czasami. <laughs> Ja wiem, dzisiaj mówię dużo o problemach. No tak, bo tak jest. Taka jest sytuacja. Przejmują punkt B. Przejmują punkt B. A co za tym idzie, zaraz będą przejmować punkt. O Jezu! Aj, kurcze pieczone, ale jak on mnie zabił? Stamtąd tutaj jak byłem mnie zabił? No jak to? Aj, cholera, no. Przeklęta gra. Przeklęta. Trzeba tutaj jakoś się schować. Przede wszystkim. Trzeba uważać na nich. Tam jest snajper. O, cholipka. Dobra. A czy tam? Tam nie ma nikogo. Tutaj ktoś jest. A, tutaj ktoś jest. Tu też? O, cię piernicze. Dobra. My bronimy, dobra. Udało nam się obronić ten punkt. Dobra, widzę, że tutaj na razie sobie radzą, także skoczę do tego punktu. Kurde, no jaka kicha. Jaka kicha. Nienawidzę tego punktu, po prostu nienawidzę. W ogóle ja nie lubię tej mapy, to jest fakt. Czy tam jest przeciwnik jakiś? Cholera, no. Nienawidzę tej mapy okropnie. Tak bardzo nienawidzę tej mapy, że najlepiej to bym ją usunął. <laughs> Usunąłbym ją z gry. Po prostu nie lubię jej, bo mi się na niej ciężko gra. Dlatego jej nie lubię i mało ją znam. Mimo że dużo na niej gram, to tak ciężko jest mi tutaj ogarnąć te wszystkie miejscówki, bo tutaj jest dużo miejsc, żeby się schować, nie? I ciężko jest mi czasami ogarnąć, gdzie jest przeciwnik. To jest niefajne. Widzę, że tutaj nikogo nie ma, także cofnę się tam, bo tam przejmują punkt B. Tutaj w sumie mógłby mnie ktoś w plecy walnąć. Także kicha. No co jest, no ludzie, <clears throat> przepraszam. Zakrztusiłem się. Co jest? Tam jest kolega.
No chodźcie. Aj, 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 aj. Kurde no. No chodź tu. Dobrze! Asysta, dobra. Ach, cholera. Ja się położę tutaj. I sobie tutaj będę... O. A nie, już tam wszystkich zdjęli. Dobra, trzeba się cofnąć do punktu A, bo punkt B już przejęli, już się nie da z tym nic zrobić. Mam jeszcze 4 minuty. Zobaczę, jak to jest czasem. Dobra, może... Dobra, zrobimy może jeszcze tą rundę. Zobaczę ewentualnie, jak tam ten. Aj, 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 powinienem go trafić, cholera, no co jest? Powinienem go trafić, to spokojnie, powinien dostać główkę i to piękną. No chodź tu! A tam jest jakiś kolega. Tak to zrobiliście, no, no, no. Czy on tam jeszcze jest? To jest pytanie. W sumie powinienem bardziej biec tutaj i jakoś ten, ale jakby opieram się na mojej drużynie, nie? Aj, kurde! Z tyłu! Ach, nie zdążyłem, ale już miałem refleks wyjęcia pistoletu, także... Ale naprawdę, od tyłu nas wzięli, nie fajnie, nie lubię czegoś takiego, to jest najgorsze. Bo zawsze człowiek czuje się pewnie od tyłu, nie sądzi, wiecie, skupia się tylko na tym, co jest naprzeciwko niego. Rzadko człowiek myśli, czy ktoś z tyłu może, nie? Poza tym zawsze człowiek ma takie myślenie, że a od tyłu nie zajdzie, bo tam przecież jest nasza baza, to nasi zatrzymają, nie? No niestety tak nie jest zawsze. Niestety tak nie jest. I później tak jest, że punkty są O kurde, od razu? A to patrzcie, gnoja. A to patrzcie, skurczybyka. Dobra, tutaj. Dobra, jest zabity, okej. Ło, udało mi się odzyskać mój honor. Wiem, że to tylko jeden kill, ale lepszy jeden kill niż... Lepszy ryc niż nic. Jest! Pięknie, drugi, fajnie. Remis w moich... O, znowu od tyłu, no jak to? Nie grasz fair play, stary. Stary, nie fajnie. Co oni mają takie duże wyniki? No rzeczywiście w sumie. No ładny, ładny z niego. No ja nie jestem prosem. Nie jestem pro. Może oni też mają lepsze, wiecie. Sobie może pokupowali jakieś te i mają lepsze statystyki. Przejęli punkt B? No nie, no, no, no jak to? No jak to, panie? Yeah, pięknie. Może wam to dosłownie wytnę, więc tak, żeby gdyby ktoś nie wiedział, to po prostu był jakiś ten czarny ekran się zrobił, ale pokazała się ikona gry, także sądzę, że aj, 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 aj. Także sądzę, że to był bardziej problem z grą, znaczy problem z serwerami może niż z moim komputerem na pewno nic nie jest, także to mogę zapewnić.
No naprawdę. No bez jaj. Yeah, pięknie! Wow. W ramie musiał mieć mniej życia trochę. Czy tam są przeciwnicy? A tego, no widzicie. A dobrze, że tam stoi jeden, znaczy z naszych. Ja nie wiem tylko, po co oni używają tych celowników. Dla mnie to jest katastrofa ten celownik. Ten celownik taki z laserem, bo automatycznie widać, gdzie ktoś celuje, więc wtedy ja jako przeciwnik, jak widzę, że ktoś ma celownik laserowy, to automatycznie wiem, gdzie na kogo celuje, nie? I okej, dla nas to też jest ułatwienie, jak ma się celownik laserowy, okej. Zgadzam się. Ale już myślałem. Aj, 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 aj. Cholera, co się dzieje? A, oni mają to pole. Cholera, mają to pole. Szkoda. Nie, nie ma sensu rzucać. No. Powiedziałem, nie ma sensu rzucać granatu, ale granat się rzucił. No to było super, po prostu to było epickie. To była epicka sytuacja po prostu. Tutaj powinni być. Nie? Nie ma ich? A, już się tam zmietli. Dobra. A, to ja sobie pójdę tutaj. Pójdę sobie tutaj. A, tu już nasi pilnują, to w ogóle nie ma sensu tutaj być. Nie ma tutaj sensu być. Chociaż mogę być tu. Dzięki temu pilnuję bezpośrednio punktu. Może uda nam się wygrać tą rundę. I wtedy zakończymy ten odcinek. Ja sprawdzę jeszcze czas dokładnie. Tak, będzie ok. Będzie dłuższy trochę, ale co tam. Można zaszaleć, nie? Można zaszaleć, pewnie. Dobra, byle żeby nas ktoś od tyłu nie zaszedł. To jest prawdopodobne tutaj. Z tym celownikiem często czasami ciężko jest znaleźć przeciwnika. Tego czasami może lepiej nawet wyjąć pistolet i wtedy z pistoletem łatwiej jest znaleźć przeciwników. Tak to jest. A tu jest ktoś. A tu, patrz, nawet tu jest ktoś. Kurde, no. Kurde. Yeah, pięknie zabity, dobra. Ole, ole, to było hamuwa, hamuwa, ale mam więc. A patrzcie, nie zginąłem. Oj, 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 zginąłem jednak. A myślałem, od razu zginąłem. Myślałem, że jak mnie popchnął, to że zginąłem, a to tylko mnie ten, a kurczę, no nie. Aj, nie pomyślałem. Dobra, 30 sekund. No już teraz jak nam przejmą, to nie ma opcji po prostu. Nie ma szans, żeby nam przejęli w 30 sekund. 25, 24. Dobra, już tam nie będę zbytnio biec, żeby mnie nie zabił przypadkiem. Zostanę tutaj. Tam widzę, ktoś jest. No ale nie zasłaniaj mi, no. Teraz nie widzę, strzelałem na oślep, bo nie widzę, czy on tam jest, czy nie.
Kurde no. Jest! Udało się! Ło, pierwsze zwycięstwo, patrzcie. 4, a remis w moich statystykach, szału nie było. Wygraliśmy rundę drugą, ale to nie koniec meczu, tak? Czy koniec meczu? Przegraliśmy mecz, okej. Czyli zrobiliśmy cały mecz i nawet jedną rundę. Także teraz już mogę z czystym sercem zakończyć ten odcinek, troszkę dłuższy wyszedł, ale też bez przesady. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Mi się miło grało, jak będę dalej, wiecie, chciał pograć, to zawsze chętnie z wami pogadam w międzyczasie. Także będziemy na bieżąco, tak? O, prawie 9. level. Dobrze, dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, widzimy się w następnych materiałach i na razie, hej!